Dzień dobry, witam wszystkich w 13. części Elden Ring. Witam wszystkich pięknych ludzi, którzy zawitali na mój kanał. Idziemy walczyć z kolejnym bossem. Bo to przede mną nie ma bata, że to nie jest boss na 100%. A jesteśmy w bardzo magicznym i pięknym miejscu, nie? Chyba jednym z najlepszych i najładniejszych do tej pory, jakie zwiedziłem w tej grze. No spójrzcie. No jest niesamowite. Najlepsze jest to, że to wszystko znajduje się pod ziemią. Bo jesteśmy w... Gdzie my jesteśmy? Kurde. A. Siofr. Rzeka Siofry. Nie wiem, jak to się poprawnie czyta. Siofra. Siofra. Jest po prostu przepiękne miejsce, nie? Ale z przepięknym miejscem też wiąże się też to, że będą przepiękni bossowie pewnie. Ten właśnie przed nami to jest jeden z nich. Nie mam pojęcia, co to jest. Czy to jest smok, to jest kurde rycerz, czy jakiś dziwny potwór. No dobra. Nie przyciągając, idziemy. Czego to nie wstaje? Nie, to musi być... No właśnie. Żołnierz drakonidów. A to jest ten, co ostatnio z nim walczyłem. Podobny, znaczy identyczny. O fuck. Mam nadzieję, że on nie używa, tak jak tamten poprzedni, piorunów. Bo tamto mnie dobijało po prostu. O fuck. Nie wiem, przywoływać wilki czy nie? Ja pierdzielę. Igo. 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 O. Uff, dobra, uciekamy, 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 uciekamy. O fuck. Nie, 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 nie. No patrz, mówię nie. Zostaw mnie. Zostaw mnie, precz. Kurde. Dobra, trochę dostał. Teraz bym chętnie przywołał wilki, tylko nie wiem, czy zdążę. Dobra, najwyżej. Dobra, zdążyliśmy. Mam jeszcze 5 buteleczek tylko. Ubijcie go. Wilki. Fuck. Ślepałem. Jeszcze jeden cios, jeszcze jeden cios. Ale jest chyba prostszy niż tamten boss, bo nie przywołuje piorunów. Fuck, że zabił mi jednego wilka. Jeszcze trochę, jeszcze trochę, jeszcze trochę. Nie, Marcin, debilu. Nie, nie, nie. Patrz. Nie zabij mnie teraz, nie zabij mnie teraz. Jeszcze jeden cios.
Jest! Padł! Uff, za pierwszym razem, nie wierzę. Pokonamy wielkiego wroga. I co dostaliśmy w zamian? <gasps> Smocza halabarda. O kurde, ja do tej pory latam z halabardą. Ciekawe, czy jest lepsza od tej mojej. Kurde, mam nadzieję, że tak. <clears throat> Ale lipa. Gorsza. No, dużo gorsza. Kurde. Dobra. Od doświadczenia ile dostaliśmy? Kurde, nie wiem ile miałem. Mam 18,5. Kilkanaście tysięcy chyba. O, tam coś jeszcze jest. No, ten boss był tyle prostszy, że nie przywoływał żadnych prądów, błyskawic i tym podobnych. Naznaczająca pieczęć Mariki. Nie mam zielonego pojęcia, co to jest. Fajny boss. Silny, ale niezbyt przesadzony. Jak zwykle daliśmy radę. Ale to miejsce jest piękne po prostu, nie? Tym bardziej zawsze podobało mi się właśnie gwieździste nieba. Interesowałem się zawsze kosmosem i tam tymi podobnymi rzeczami. Przepiękne po prostu. No dobra, dziękuję za oglądanie części 13. Pokonaliśmy żołnierza kogoś tam, drakonidów? Chyba. No i w kolejnej części pójdziemy... A nie, nie pokażę wam teraz, bo tego nie widać. Bo tutaj musiałem zapalić 8 takich wielkich pochodni. Zablokowało mi się przejście do bossa, do którego pewnie zaraz pójdę, nagrywając nową część. No, tak więc dziękuję za oglądanie części 13 i 14. Kontynuujemy. Dziękuję jeszcze raz i na razie.